Witam. Pierwszy, drugi lipiec, środa, czwartek. Będziemy na prezentacji tego ekopielnika podkoronowego w miejscowości Opole Lubelskie, Józefów nad Wisłą. Jeżeli by ktoś był zainteresowany, to proszę o kontakt. Numer telefonu w opisie albo na naklejce na początku filmu. Informacja dokładna, czy to będzie pierwszy, czy drugi, czy środa, czy czwartek, będzie umieszczone na Facebooku i na YouTubie. Jeszcze nie wiem dokładnie dnia, zobaczymy jak pogoda będzie się spisywać. Przyjedziemy z dwoma maszynami, z tą tutaj ustawioną na przód, na przedni tuz i z drugą ustawioną na tylni tuz. Jeżeli ktoś tam będzie zainteresowany, żeby podjechać, ewentualnie miejsce prezentacji, też udzielimy telefonicznie taką informację, u których to gospodarzy będzie. Jeżeli ktoś będzie chciał u siebie przetestować na własnym sprzęcie, własnej uprawie, to zapraszamy serdecznie, prosimy o kontakt. Pozdrawiam, do zobaczenia.